Skakuje Heaven. Heaven jeden, paka leży. Jeszcze mid, mid, mid.
Patrzę, smo- biało, biało. O, wybieg.
Nice, Pevor.
Ja to do okna, Pago.
Ja maina
Zostawiam cię.
Jeszcze jeden zakręt i
skracam jak coś.
Mam flesza, mam flesza, mogę dać flesza zakręt.
jeden przed B był. Ja mam środek.
Jak to zakręt?
Jest smoke jeszcze.
Ja w cave'ie siedzę.
Saju zachodzi, ja czekam.
On do B cofnął chyba, do B cofnął.
Może być smoku jeszcze.
Ja smokuję tam
Ta, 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 do B
Pakę
Jest, jest
i wracam do B.
cofnął.
wziął?
przed cave'em jeden.
Tak, pakę wziął.
B jest.
Wr- Wracasz bez?
Tak.
Niech nie widzę przed B.
Jest blisko.
To ja, to ja, to ja.
Wchodzą już, dwóch na B S jest.
Ja od rampy z Pawłem.
Ja z tobą, mam tylko pompę.
Długo jeden pobieg, nie widział mnie.
Drugi ninja musi być.
A, Besa nie widzę.
Widzisz na szorcie?
Widzisz, długa, patrz.
Na, na, na długiej.
Na szorcie, na szorcie.
Na szorcie znaczy, na szorcie widziałem.
Długa, leży. I short?
I short, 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 short.
Short, short.
Leży.
Nice.
Nice.
Brawo, Pevor.
Jaja.
Ja z tą pompą, ty.
Ty, mieliśmy całe informacje, gdzie wchodzą i tak, tak się ustawiliśmy, że to szok, ty. Odkryci.